Siemanko, z tej strony impostorek kropka p l i dziś wam pokażę, jak, jak pobrać sobie Brawl Starsa takiego bardziej zmutowanego.
Napisałem to diamenty, o nie! Jesteś najgorszym człowiekiem, jesteś najgorszym człowiekiem, Paweł. Jesteś najgorszy
Ja tu gdzieś go mam, ale mm, najpierw wchodzimy do Google'a i wpisujemy
Dawaj, dawaj. Ale to chyba zaczęło, że wypadłem. Ja się przestraszyłem, że lecę do lawy, a nie zawsze się to kończy pozytywnie i salutywnie.
O kurde, uwaga!
rebrawl.
I uwaga, czy wszystko tutaj gra, czy wszystko śmiga?
Ok, jak już wpisaliśmy,
No i
O, tego, ile tego było?
wchodzimy w pierwszą stronkę i tutaj jak mamy,
Oh my god.
No i co teraz? No, robimy
klikacie sobie jakie chcecie. Ja klikam na przykład jedynkę.
Tak, i myślę, że będziemy się tradować z piglinami. Dobra, rób tego i rób już może e, kiedyś portalek.
No i mamy
Portalek ładny.
naszą stronkę i
A ojej, oj, masz, masz
Boże,
tutaj mamy
złota. Złota, masz
złapaliśmy i lecimy w tym.
jakby ten, musimy sobie, mamy tutaj opis, musimy sobie cofnąć
Chodź od razu. Ła, no przestań bić, błagam, błagam. Dobra, idziemy, jesteśmy, okej.
Okej.
i zsuwamy na drugą.
Czekaj, jest tutaj piglin jeden, jeden, jeden piglina potrzebujemy i mu wyrzucamy max złota.
No i tutaj klikamy pobierz,
Tak, i czekamy.
Nie, to jest pigmen, nie.
Pigmen? Nie, pigmen to zły, ale piglin będzie dobry, piglin będzie dobry.
czekamy, albo możemy usunąć reklamę.
Dawaj tutaj gdzieś jakieś, nie wiem.
Gdzie jest piglin?
O, i teraz czekamy, aż nam się pobierze.
Miłości.
Jakaś ta, cip, cip,
Ja to powinienem
No
piglinek,
mieć,
nie ma.
Dobra, błagam.
yy, nie tu, gdzieś mi się pobiera.
Weź tutaj, dobra, tylko błagam, nie zrzucaj mnie, proszę cię, panie mój, uratuj.
Ty się drewnem podbudowujesz nad lawą?
O, tutaj mamy starsze wersje dwa tysiące
Dobra, ale to się nie spali przecież, co nie? Przecież to jest jedna klatka nad lawą, więc damy radę. To się nie spali.
Jak nie? To się już się pali!
Nie spali się. O nie, faktycznie, dobra, trudno, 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 trudno.
dwadzieścia. Dobra, i powinno się nam tutaj
Walić to, walić to, po prostu
Już się jara.
pobrać.
trudno, trudno, będziemy musieli drogę powrotną inną znaleźć.
Ja mam tutaj to.
E, siema,
No i się tutaj
Już się
dobra.
pobierz.
jara.
Klikamy.
Idę tędy, idę tędy, idę tędy. Dobra, chyba sobie źle się pochowałem, nie? Jakoś.
No nie.
O, i teraz pobiera nam plik.
Aha, dobra, X D. I co ja zrobiłem w takim razie? Nie wiem, chyba nie mam pojęcia.
Nie wiem, nie wiem, Marek, ale spaliłeś most.
Gdzie ty jesteś?
Jak pobierze nam plik, to
A, tutaj jesteś. No nie, patrz,
O, tu są, tu
wejdziemy w aplikację.
się ja.
są, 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 są.
Są? Dobra, dobra, to bierz to, rzucaj im staki, rzucaj im staki tego złota.
Ale to jeszcze zanim... O, i pobierz ponownie, nie wiem.
O, no i to jest najlepszy biom na świecie.
O.
Tutaj są właśnie te e, pigliniarze, różne, różne typy.
Otwórz. Otwórz.
Takie...
Teraz trzeba przygotować aplikację i instalujemy.
O, nie, Jezu, się przestraszyłem, że to ten zły ziomek. Ale jeden tylko!
<clears throat>
Czekaj, weź go tutaj zamknij, żeby on się ruszałem.
Jeśli się nie uda, to próbujemy jeszcze raz.
Tutaj zamykamy cztery na cztery, tak, tylko żeby nie miał wyjścia, okej?
I zobaczymy, co się uda, czy się uda, czy nie.
O, weź tego tutaj. Ja idę tutaj, bo dobra, no i po prostu czekamy na perły, co ty na to? Czekamy, nie?
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Oczywiście mi się nie, niestety mi się nie udało, ale spróbujemy jeszcze raz.
Nie mamy więcej? Tam są, ty czekaj tam, ja idę po następny.
Tak, tak. No dobra, dobra, to w sumie możemy coś takiego
Tutaj.
Jeśli się nie uda, to próbujemy jeszcze raz.
zrobić. E, o, halo, czekaj, ja może ja w
Dobra.
No, mi się nie, nie udało, ale to będzie na tyle i
twierdzy poszukam, bo one dzięki nim tam wrzuciłeś tak złota, nie? To już tam mają pół złota.
Dobra, następny.
chciałbym wam podziękować za
Co i złoty?
Mhm, mhm, znaczy mamy
obejrzenie całego filmiku.
<clears throat> O nie, świniaki!
To do zobaczenia.